Siemanko, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj wbijcie pod tym filmem 20 łapek w górę, dobijcie 15 subskrypcji, no i nie przedłużając, lecimy do odcinka. Otworzymy sobie na początek skrzynek, najpierw Big Box. Trójka, niestety nic. Dobra, teraz odznaka nowa do Belle. 10 gemów. O, mamy 76. Nowa, kolejna odznaka do Belle. No i teraz znowu Big Box. No, niestety nic. Kolejny Big Box. Trójka i niestety nic. Kolejny Big Box. O, świeci się jedynka. Byron! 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 Nie! Nie! Żart! Żart! Czwarty mityk! Proszę Państwa, Byron! Byron! Dobra, teraz Megabox. Dobra, niestety nic. I z nami jest Stachu, ale dzisiaj go tu nie ma, ale gra. I ja mu napiszę, że trafiłem Byrona i widzimy się, jak mu napiszę już. No, już jesteśmy, popisałem z nim. A i jeszcze kupuję. Zastanowiłem się, super gwiazdę stół. Uwaga! Leci! I gratulacje, robimy screena. Key screenek się zrobił, a my lecimy. Znajomi nas zapraszają, dobra. Dobra, widzimy się w grze. Dobrze, już jesteśmy w grze. Gramy sobie nowym zadymiarzem Byronem. Tu sobie trujemy. Psiu, psiu, ojojoj. Psiu, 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 psiu. Okej, porobiłem. No, nie ja, tylko mój kolega Stach. Wpadajcie też na kanał Miki Pos i Miki Pos Games i na Miki Pos i Kumple oraz wpadajcie na mój drugi kanał Bartolini Games. Oczywiście zostawcie suba. Okej, on nie dał zagraj ponownie, więc lecimy. Dobra. Dobra, widzimy się w grze. Dobrze, już jesteśmy w grze. Gra z nami Surge i Carl oraz ja, Byron.
Dobra, tu MZ robimy. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Stachu tam idzie na nią. Ja mu pomogę. Dobra, dobra. Zatrułem Ems. M zginie. Teraz Lu. Dobra, czekaj. Dobra. Dostał. Dobra. Wygraliśmy. Teraz gramy drugą rundkę i wygramy wszystko. Jak teraz wygramy rundkę, to wygramy wszystko. A, ja zapomniałem, Byron może uleczać. Dobra. Edgar kontra Byron i Lu, no niestety. Przepraszamy. Dobra, cyk, cyk. No jak ja nie trafiłem? No, bo Karl mi nie przeszkadza. Dobra, dobra. Chcę porobić MZ, ale nie umiem. Okej, dobra, ona. Ją zaraz porobię. Oj, nie trafiłem, przepraszam. Dobra, wygrywamy widzowie. 2-1, bo mamy przewagę. My mamy dwóch, ona jest jedyna sama. Dobra. Dobra, wygraliśmy widzowie i widzimy się w kolejnej grze. Już jesteśmy w grze. A, mam do Was taką informację. Piszcie w komentarzach, co, bo robię taką akcję, że jak będę miał 30 subskrypcji, robię niespodziankę. I piszcie w komentarzach, czy na 30 subskrypcji woleliście by albo live'a, albo moją niespodziankę razem z Miki Pos. Taką niespodziankę razem z Miki Pos. Piszcie, ale kto wie, jaka to jest niespodzianka, niech nie pisze w komentarzach. Dobrze? Jeśli słuchaliście, dziękuję. Dobra. Źle to rzuciłem. Piu.
Okej. Jak słyszycie jakieś gadanie w tle, to nie moja wina, bo jest u mnie rodzina. No nie, czy my to przegramy? Piu. Piu, piu. Dobra. Nie wiem, czy sobie poradzę z Ems. To może być niewypał. Dobra. Przegrywam. No nie, widzowie, jak my to przegramy. Dobra, wygrywamy, widzowie. Hello. Piu, piu, piu. Wygraliśmy, widzowie. Dzisiaj będzie krótki odcineczek, bo niestety za długo nie mogę nagrywać, bo mam do załatwienia jeszcze jakąś sprawę, więc no. Będzie krótki odcinek. Dobra, macie, uleczam was. Uleczam. Uleczam, uleczam, uleczam. Hehehe. Dobra, chodź tu. Cyk. Cyk. Dobra, widzowie, my to chyba wygramy. Ja niestety nie żyję, nie mogę uleczać. Ale dobra, Karl kontra Nita. Nie no, tu może wygrać Nita. Ale Karl, brawo Karl. Dobra, wygraliśmy rundę. Więc widzimy się w następnej grze. Już jesteśmy w grze. W ogóle zauważyłem, że wbiłem bardzo duży level. Ostatni raz, jak patrzyłem na ten level, to był 58. A teraz już mam 72. Jestem szczęśliwy, że mam taki dobry szczebel. Dobra, Karl tam niestety zginął, czyli nasz kolega Staś. Ojojoj, ojojoj, ojojoj. Dobra, ja się tu leczę. Dobra, cyk, cyk, ojojoj. Chciałem go walnąć, no. Odsuń się, Stu. Dobra, Stu chyba nie ma szans, ale ma jakieś szanse, ale niestety zabiło go, ale mam jeszcze dwie rundki. Dobra, ja się tu chowam. Tu strzelam. Dobra, zaraz mamy ulcika. Piu. Dobra, my dwóch na trzech. Dwóch na trzech. Ale zaraz tam giną. Bo ult poszedł. Dobra, siuba, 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 duba. No jak oni mnie zabili? Czy Karl to wygra? No nie jestem pewien. Nasz kolega Stach. No, niestety przegrana runda. I dziś widzimy się w kolejnej.
Już jesteśmy w rundzie. Za niedługo będziemy mieć 10 500 pucharków. Stało się nie rusza. Dobra, rusza się. Byron ma mało życia na początku, ale potem już go ulepszymy. To właśnie super koleś. Piu, piu, piu. Dobra, wygrywamy, widzowie. Jeszcze raz przypominam wam informację, piszcie w komentarzach, co byście woleli na niespodziankę za 30 subskrypcji. Moją niespodziankę, moją mega niespodziankę, czy live'a. Piszcie w komentarzach, a kto zna tą niespodziankę wielką, niech nie pisze. Prosiłbym. Dobra, dobra. Ten się kieruje, ale dobra, żyje. Dobra, 3. Kto wygra? Dobra. Wygrał Karl z Rico. Z Ginem. Ja uleczam Karla. Ojejo, ulcik leci. Chyba od Stu. Siuba, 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 du. No nie. Niestety nas zabili, ale wygrywamy, widzowie. Okej. Dobra, co ja robię? Kitam. Ojej. Nie, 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 proszę, ja nie chcę ginąć tak szybko. Jestem za młody. <laughs> Byron jest za młody, żeby ginąć. Proszę was. Nie no, ma jakieś lata swoje, no brodę ma. Siwy jest, więc jakieś lata tam ma. Dobra. W ogóle 22 maja jest nowy mityk Squeak. Więc może go traficie, ale to dopiero wejdzie 22 maja. Więc ja nie mogę się już doczekać. Wy pewnie też. Nie wiem, czy wiedzieliście. I ja ta dewelega z Amber nie będę wam mówił, bo do końca nie wiem. Nie wiem, ona się tam jakoś nazywa, ale nie będę wam mówił, bo do końca nie wiem. Dobra, to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Wbijcie 20 łapek w górę, dobicie 15 subskrypcji. Jeszcze raz informacja, piszcie w komentarzach, co byście woleli na niespodziankę za 30 subskrypcji. Live czy moją niespodziankę? Jeszcze raz prosiłbym, kto zna tą wielką niespodziankę, To proszę, nie piszcie w komentarzach, bo to ma być niespodzianka. Dobra, my już się żegnamy. Trzymajcie się. Cześć.